No, spotkaliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać o naszych przygodach z samochodami terenowymi, którymi jesteśmy de facto też posiadaczami. Chcielibyśmy przybliżyć Wam, jakby nie wiem, każdy się jak chce kupić pierwszą terenówkę, ma z tym problem, jaką wybrać. Myślę, że po tym filmie będzie po prostu mu łatwiej, bo nikt nas nie sponsoruje i dlatego jesteśmy prostymi ludźmi, którzy po prostu kupili trupy, musieli je pospawać, a następnie przygotować je, żeby w ogóle jeździły w teren, bo wiadomo to...
Dokładnie, no. Do grubej jazdy.
Tak, bo to wiadomo, że wszyscy piszą, jakie to auta są fajne, a nikt nie pisze, ile trzeba się uspawać, żeby to chciało w ogóle jechać, ile to przeróbek trzeba zrobić. Będziemy chcieli właśnie przybliżyć ten temat. Ogólnie chcielibyśmy się też przedstawić. Ja jestem Piotrek, Alon,
Mariusz.
Mariusz. Może zaczniemy od Ciebie. Jak Twoja przygoda zaczęła się z Twoją terenówką?
No to tak. Moja przygoda zaczęła się tak, że kupiłem trupa Pajero 1. Oczywiście było tam dużo rzeczy do poprawki, co było nieuniknione, ale razem z kolegą Piotrem po prostu wzięliśmy spawarkę, kupiliśmy blachę i jakoś to poszło.
Tak, i
Teraz samochód nadaje się do jazdy, można go topić.
trzeba jeszcze wspomnieć, że zacząłeś od 31 cali, skończyłeś na 30.
O 31 cali, tak, teraz jest 33.
No i w sumie to podkręciłeś tylko na drążkach.
Na drążkach, gumy między budę i ramę oczywiście, wieszaki na resory.
No i ogólnie potem, a samochód nie sprawił żadnych problemów eksploatacji.
Nie, żadnych problemów.
Był też topiony, był też na Pogorii, wystąpił tylko problem z alternatorem, ale to znawcy tematu 2,5 w Pajerze mają z tym na pewno tego świadomość, że za nisko zawieszony jest alternator i po prostu dostaje w dupę, no i się pali, no i trzeba wozić ze sobą drugi.
Dokładnie. No właśnie.
No.
No i tak by to wyglądało. Piotrek, a ty? Twój samochód?
No ja swój samochód kupiłem w Zawierciu. Też nie był w najlepszej kondycji. W sumie nie wiem, gdzie miałem oczy, ale prawdopodobnie kupowałem sercem i oczami. Najczęściej tak się zacząłem, zawsze tak samochody kupuję. Potem narzekam, co kupiłem i aż wstyd czasami się przyznać, że człowiek jest z wykształcenia mechanikiem. No bo niestety rama nie była w najlepszym stanie, ale kupiłem oczami, bo ładnie wyglądał na zdjęciach i fajnie się prowadził i miał opony terenowe, co myślałem, że uniknę dodatkowych kosztów, że przez jakiś czas nie będę musiał ich kupować, no ale niestety były to nalewki, które spękały i się odklejął bieżnik po pół roku, więc i tak musiałem kupić nowe opony, także nic nie zaoszczędziłem. No ale co wyspawałem, to moje. Objechałem tym Ukrainę, Rumunię, Węgry, byłem też na Dolnym Śląsku, tak samo kolega Mariusz ze mną był na tej wyprawie.
Oczywiście. Miło wspominamy.
Tak, szczególnie jak klocki hamulcowe odpadły.
To było mega.
Zacisk się odkręcił. Ale to jest błąd konstrukcyjny Mitsubishi, pisaliśmy do Mitsubishi, ale napisali nam dziwne krzaczki i patyczki i nie wiemy do dzisiaj, co nam odpisali. Prawdopodobnie uznali naszą gwarancję.
Tak, dokładnie.
To możemy się z tym zgodzić. Ja posiadam Terrano z silnikiem 3.0 ZD30. Ludzie tego samochodu jakby z tym silnikiem nie polecają, że jest, nie wiem, awaryjny, wybucha, przegrzewa się.
Nigdy mnie taki problem nie spotkał, chociaż w Rumunii miałem 37 stopni i miałem wiadomo podjazdy jako w Rumunii, no bo to wiadomo, że po asfalcie nie jeździłem. No nic się temu silnikowi nie stało. No, dodatkowym wentylator założyłem z Fiata Seicento 1.1, który de facto się nie przydał, no ale jednak jak go już założyłem, to jak był podjazd, no to go załączałem, więc powiedzmy, że może bez by się coś tam grzał. No. Nigdy ten. Auto mam na oponach 30-calowych, ponieważ taki rozmiar jest najbardziej moim zdaniem optymalny. Czytałem na tych forach, że ludzie nie polecają Teranosów ze względu na błąd konstrukcyjny przedniego zawieszenia, dokładnie chodzi o układ skrętu, ale po prostu nie mam żadnych problemów z tym układem na 30 calach, przypominam. No wiadomo, jak 33 cale, no to trzeba więcej się bawić, ale do takiej offroadowej turystyki, żeby coś pozwiedzać, gdzieś wyjechać, to 30 cali w zupełności wystarcza. Na Ukrainie byłem na przełęczy Legionów, tam gościu miał nawet i 33 cale, mieli w XJ i w Pajero dwójce i te opony i tak nie dawały im na tylu prześwitu, żeby się nie wieszali, tak samo się wieszali jak ja, a że jechali pierwsi, to troszkę mi ściągali terenu, a ja jechałem za nimi i też się wieszałem, więc ja nie wiem, jakie tam koło trzeba byłoby mieć, więc wiadomo, każdy jest pasterzem swojego losu, więc tam, gdzie jest za małe koło, po prostu się nie pchamy, próbujemy objeżdżać i da się tak zwiedzać świat i podziwiać i robić piękne zdjęcia. Także ja nie mam nic do zarzutu temu samochodowi, po prostu kupiłem go w kwocie do 20 tysięcy, a ty, Mariusz, do ilu?
Ja swojego za 9 kupiłem.
Za 9, no. I dwoma tymi samochodami można jak najbardziej turystykę offroadową i zabrakło mi słowa, muszę więcej orzechów jeść.
Przepis sobie.
Przepis sobie, to masz rację.
Posłuchaj.
Nie, nie, bo
Cukier drogi, wiem.
cukier drogi, a wiesz, że troszkę już my się tu wykosztowali, nie? Bo karta pamięci, kamera, te sprawy, nie?
Rozumiem, no. Tak. Dokładnie.
Także ja nie mam zastrzeżeń do swojego pojazdu, Mariusz.
No ja też nie mam zastrzeżeń. Oprócz...
Ale jakbyś miał go zmienić, to na co byś go zmienił?
No nie wiem, musiałbym się zastanowić długo.
Tak grubo, grubo. No ja też
Ale myślę, że XJ.
XJ?
No. Albo Rubicon.
No powiem ci XJ, no to wiesz, jak jest z tymi jeepami, nie? No niestety one... Znaczy znasz kogoś, kto był z nami kiedyś na wyprawie, żeby wrócił XJ-em do domu sprawnym?
Wrócił, ale ze mną w samochodzie na przykład.
<laughs> No to właśnie, no to jest właśnie taka historia jest w ogóle z XJ-em, że...
<laughs>
No w ogóle z XJ-em, w ogóle z Jeepami czy WJ-em. Ja nie pamiętam, żeby ktoś ze mną pojechał WJ-em czy XJ-em I żeby nie miał problemów, bo pamiętam, że miałem dużo styczności z tymi samochodami, z tymi ludźmi w ogóle, co upalają te auta, bo są dość powszechne.
No tak.
Naprawdę one mi się podobają, to nie, że mam coś w ogóle do tych samochodów. No w sumie to chyba Łukasz Munka jedynie, co z nami jak jeździł, to on nie miał problemu, ale on naprawiał go w lesie, więc temu wracał do domu.
Więc temu wracam.
Temu wracał, tak.
No, 4 przeguby woził ze sobą.
Ale tak, to można przyznać, że dlatego to wszystko jeździło. No można też oczywiście ludzie, którzy tym jeżdżą, mogą powiedzieć, no ale mamy większe koła niż na przykład ja w swoim aucie. No tak, macie, ale z czym to się wiąże, tak? Nie jest to niestety auto przez to nieawaryjne, gdzie na wyprawę auto musi być bezawaryjne, że najlepiej, żeby w ogóle się nie psuło, a jeszcze było dostęp części, że jedziemy tam do tamtejszego, nie wiem, do jakiegoś sklepu, hurtowni, czymś podobnym i że są dostępne części. I jeśli chodzi o samochody japońskie ze swojego doświadczenia, ze swoich wypraw, to mogę powiedzieć szczerze, że akurat Terrano, Pajero dwójki naprawdę jest dużo tam na drodze spotykanych tych pojazdów, a z XJ-ami, WJ-ami, no to prawdopodobnie przez to, że ceny po prostu dowozu tego auta tam do Rumunii czy do Ukrainy są de facto dużo wyższe, to po prostu tych samochodów nie ma, więc
Albo stoją po garażach.
albo po garażach i stwierdzam, że pewnie z dostępnością części do tych pojazdów może być ciężko, albo i też drogo. No i to też człowiek jedzie na te 2 tygodnie, bo zawsze to mówimy o ludziach, którzy prawda, pracują u kogoś, a nie mają swojej działalności gospodarczej, to mają, prawda, 2 tygodnie urlopu biorą na wakacje, bo to jest taki standard między moimi też znajomymi. No i po prostu nie pozwolą sobie, żeby tydzień siedzieć u mechanika i w jakimś hostelu czy hotelu i czekać na części, aż mu z Ameryki przypłyną statkiem, nie?
No dokładnie, no.
Ostatnio przecież nasz kolega Wiktor, którego pozdrawiam, Wiktor, pozdrawiamy cię, pojechał gdzieś tam na jakąś górkę i wrócił, co prawda, ale miał tylko wolne obroty, XJ nie reagował na gaz, przypomnę, że to jest jednostka 4-litrowa i po prostu miał problem.
Cześć Wiktor?
A pamiętasz Alberta, jak jechał z nami kiedyś rok temu w zimie, to co mu się przytrafiło? Korba bokiem mu poszła.
A no było, no.
No, tak zachwalał, tak zachwalał, że 4 litry można kręcić, kręcić jak głupi do odcięcia łutu tutu.
Tak, tak.
No i korba zrobiła dziurę w bloku. No może i auto musiało zostać, dokładnie.
I auto musiało zostać.
Można powiedzieć oczywiście, że to jest błąd użytkowania, no ale niestety no, w terenie no, nie da się jechać na 3000 obrotów, tylko nieraz trzeba faktycznie depnąć, tak?
Oczywiście, tak. Jak najbardziej.
No. Co tam jeszcze w XJ mamy problem? Mamy, znaczy problem, no jest mały komfort jazdy przez resort z tyłu.
No tak.
Mariusz powinieneś o tym wiedzieć, bo jeździsz samochodem i ty...
No tak, ja mam resory, także dobrze wiem, o co chodzi.
No, także nie jest to ten, nie wiem. Plus na pewno jest taki, że jest niska konstrukcja i na trapezach faktycznie to auto się nie przewróci, tak Terrano, gdzie ja jak jest mały trapez, to już mam mokro, tak?
No.
Często wożę ze sobą nawet pampersy, bo po prostu leję ze strachu, bo ja już myślę, że to auto już leci na bok, nie? Inne auta jadą normalnie, ja się boję, że mu się przewraca.
To temu to tam tak śmierdzi w tym aucie czasami.
No, kurwa, no, czasem popuszczam, nie?
Aha. <laughs> Tak myślałem.
No niestety, no nie jest to takie kolorowe, tak?
No nie.
Czyli XJ. No i o Rubiconie nie wiem, no chyba, że ty coś nadmienisz. Nie widziałem tego auta, poza tym, że tylko na zdjęciach i gdzieś tam na zlotach. I nie znam tego auta i zresztą nie chcę się nim opowiadać, bo No bo nie miałem go. A
Ja też nie miałem. Pasowałoby się skontaktować z kolegą Darkiem, on by nam opowiedział pewnie o tym.
to jak...
Może kiedyś się nam uda.
Myślę, że po obejrzeniu tego materiału po prostu będzie się z nami skontaktować i opowiedzieć o swoim oczku w głowie.
Może. Myślę, że tak. I zobaczymy.
Kolejnym autem, które często występuje na naszych filmach, jest Hyundai Galloper.
Tak, oczywiście.
Ale tak, kolega Mariusz, pozdrawiamy Cię.
Kolega ma. Cześć Mariusz.
Ale to jest bliźniaczy w sumie samochód do Pajero i różni się tylko tym, że ma sprężyny z tyłu. Bo to jest już Pajero bardziej, znaczy to jest gabarytowo Pajero 1, ale konstrukcyjnie Pajero 2 już ma lepsze wyposażenie.
Mhm. Da. Dokładnie. No, sprężyny są dobre.
Też upala 2,5, ma 33 cale i chyba nie narzeka. Też może kiedyś go zaprosimy, żeby zrobić konkretny odcinek, tak żeby w komentarzach też piszcie, jakie auto by was interesowało, którym warto zrobić jakiś materiał.
Oczywiście. Będziemy robić.
Teraz tylko tak zaczynamy po prostu naszą przygodę, powiedzmy, z tym YouTubiem i zobaczymy, jaki to będzie rozgłos ogólnie. Kolejnym autem, które od razu jak o nim sobie pomyślę, to już mi się Micha cieszy, nie? To jest Opel Frontera. <laughs> No po prostu.
Czemu się śmiesz? Przecież tu jest taki ładny Opelek, tu jest Frontera.
Tu jest kolega, ale to akurat nie z tego kolegi, tak trochę.
Kolega Jan.
Ja się przypominam, taki Grzesiu jechał kiedyś ze mną właśnie Fronterą. On miał silnik 2.8 Isuzu, stwierdził, że jest idiotoodporny, ale jemu wjebnął wał. Także nie wiem, o co chodzi, chyba ktoś go w chuja zrobił, nie?
Chyba tak, chyba tak.
No.
Chyba że o użytkowanie chodziło, może za bardzo użytkował.
No może, no. Znaczy nie zmienia faktu, że pasowało wtedy olej dolać, kiedy nie dolał, no ale twierdził, że w domu miał.
A. Kujawski.
Kujawski. Kolega właśnie z tego czerwonego tutaj Frontery, no to ma 2,5 wsadzone z Omegi, jedzie to. Jak będzie Was interesował film konkretnie o Fronterze, no to jak najbardziej możemy z Jankiem zrobić wywiad, bo sam praktycznie budował to auto od podstaw, więc więcej o tym powie, no po prostu mnie tylko się śmiać, jak myślę o tej Fronterze, bo pamiętam minę Grześka, jak mu tam duchło w tym silniku i ogólnie fajnie było, a potem go ciągłem na smyka. I potem pasa zerwali i później go laweta w końcu wzięła.
Mhm.
I wtedy ja dechłem sobie, bo mi szkoda auta było.
No tak.
No to wiesz, to dużo pali, ropa droga, a on go chciał, żebym go ciągnął do domu.
No wiadomo, lepiej pociągnąć. No. No bywa.
Także z Frontery temat mam zakończony. No wiadomo, gnije to. No akurat bym powiedział, że rama gnije mniej niż w Terrano czy w Pajero, ale niestety buda gnije tak, że jak otworzyłem u niego bagażnik, to widziałem koła, także... <laughs> Także chociaż mogę poglądać, jaki ma bieżnik od góry, a bo wiadomo, że <laughs> od boku było ciężko. Poza tym, nie wiem, czy Frontery też tak mają, ale jego miało tak, że po prostu dymiło się do środka i szczypało po oczach.
<laughs> Także ja tam wysiadłem z tego autu, to byłem trochę na haju, nie?
A.
Także miło wspominam tą przejażdżkę i zresztą pozdrawiam Cię, Grześku. Tym bardziej jak mnie opieprzyłeś, że nie powiedziałem Ci, że dziura może być w drodze, bo dość często to jeździłem, to było koło mnie koło domu i aż mi telefon z rąk wyleciał, a głową uderzyłem w dach.
O.
No, także mocno nami czepło. Grzesiek miał za złe, że mu nie powiedziałem, że tam jest dziura, po prostu tak jechał jak opętany, że nie zdążyłem mu powiedzieć. No, zresztą już nie stwierdziłem nawet, że może nie widzieć tej dziury, no bo przecież chyba jest kierowcą, przecież chyba widzi, gdzie jedzie, nie?
Że jest dziura. No tak, tak.
Co tam jeszcze z tym Oplem Fronterą? No powiedzmy, no to było w sumie tyle, no. OB można powiedzieć tylko tyle, że ma zwykłą maglownicę, nie ma wąsa jak w ciężarówce, no i pojawia się to tym, że jeśli gałąź będzie czy coś w tym stylu i dobrze się zatnie, no jak uderzy w maglownicę, no to mamy wyciąg, brak wspomagania, gdzie przy wąsie, przy klasycznym powiedzmy układu wspomagania, no raczej nie będzie tego problemu, bo to wtedy, nie wiem, musiałaby centralnie cała przekładnia chyba dostać i Orbitrol musiałby tam szczelić, no to jest raczej nie. A tu już kolega nawet w Vitarze Krzysiek miał taką właśnie przygodę, że właśnie rozwalił tą przekładnię w terenie. No to ogólnie też jest cieńsze są połączenia na koła, więc też ulegają wygięciom, przegięciom i dźwierność się zmienia. No, Vitara jego, Krzyśka jeździ, to jest Grand Vitara 1, 2,5 V6. Nie jeździ z nami w sumie też tak długo. On auto chwali, faktycznie auto zawsze też wraca na koła, także nie można powiedzieć, że jest coś w tym samochodzie źle.
Oczywiście.
Wiadomo, że wszystko zależy od użytkowania, tak z tą przekładnią, no jak ktoś nie będzie jeździł na przełaj po lesie, no to przypuśćmy na drodze raczej nie spotka pnioka, nie? Żeby w niego zarąbać, albo jeśli widzi, że nie przejdzie, bo nie puszcza go prześwit, no to nie jedzie po kamieniach, żeby w głaz jakiś uderzyć, tak? No ale jest to jakiś problem. No kolejnym autem to o patrolu nie będziemy rozmawiać, bo tego jest telewizja. Ona wszystko dobrze wam opowiada, bo mają już, ile to 3 auta mają, nie? Patrole mają.
No.
No 3 auta mają, także oglądajcie ich, a na pewno dowiecie się więcej o patrolu niż od nas, bo od nas się nic nie dowiecie, bo nas nie stać. Kolejnym autem jest Toyota HJ bodajże 73, czy jakoś tak, one wszystkie są tak podobne, że ja się na tym w ogóle nie znam. To jest auto w ogóle DBS, tam nie ma chyba żadnych usterek. Mateusz tym po prostu, pozdrawiamy Cię, Mateusz.
Cześć Mateusz.
Po prostu to auto jedzie wszędzie, zawstydza wszystkich, nie wiadomo gdzie siedzi, gdzie jest ten cud techniki, czy to jest w przełożenia w skrzyni biegów po prostu, czy w silniku bym nie powiedział, bo tam jest 84 konie, więc nie wiemy, jak to auto radzi sobie.
Kierowcy.
Kule na moście są po lewej stronie, czy tam po prawej, już nie pamiętam, na pewno nie po środku, także się nie wiesza tam, gdzie patrol się wiesza na 33, bo po prostu ta kula jest jeszcze w kolejnie i jakoś jeszcze ciągnie. Także jeśli chcecie coś o Toyocie, zaprosimy Mateusza. Mateusz nam wszystko opowie, jak do tego doszło, że nabył ten samochód. To oczywiście Mateusz i taki Paweł są zakochani w Toyotach i jeszcze ma Paweł HDJ 80. Mało z nami jeździł, w sumie raz pojechał i na tym się skończyło. Nie to, że się zepsuło, a tylko nie ma chyba czasu, więc też się na razie nie będziemy wypowiadać o tym samochodzie, bo Mało jeździ.
Raz widzieliśmy także.
Także nie ten. Następny no to mamy Samuraj. O Samuraju nie trzeba nic mówić, bo Samuraj sam w swojej konstrukcji jest tak prosty, że poza tym, że nie ma komfortu jazdy, no bo jest jak na taczkach, no bo jednak ma te resory z przodu, z tyłu, no to może, no ludzie jeżdżą na tym na wyprawy, także nie będziemy tu hejtować ludzi po prostu, którzy jeżdżą tym na wyprawy, no jeśli chcą, no to niech jeżdżą, nikomu nikt nie broni.
Z przodu, z tyłu.
Ale niestety to jest taki prawdziwy samuraj, to jest taki ukryty tygrys, ukryty smok i wejście smoka w jednym rodzaju.
Dokładnie.
1.3, może być nawet 1.3 i gdzie pod takie piony, gdzie no nawet nie musi mieć dobrych opon i po prostu to jest zabawka, to jest już zmota sama w sobie, prawda, można coś przerobić, coś dodać i to auto jest naprawdę zajebiste. Jak jeszcze wchodzi do tego, tak jak kolega Adam ma silnik 1.9, 160 koni, no to wtedy on nawet mówi, że reduktora nie używa i nawet nie po co ten reduktor tam zakłada dodatkowe kilogramy. Także naprawdę, jeśli chodzi o auto do zabawy w górach, gdzie jest cienkie dróżki leśne i trzeba przemykać między drzewami, żeby straż leśna nas nie dogoniła, jak najbardziej Samuraj nadaje się do tego pod każdym względem. I mała przyczepka do tego, no bo żeby chrustu trochę uzbierać, no to tam do środka mało wchodzi, prawda.
No tak.
Następnym autem, które tutaj możemy naszym powiedzieć, oto jest niedoceniana Kia Sportage, którą miała też Terenwizja. Nasz kolega klubowy Rafał, Rafał, pozdrawiamy Cię.
Rafał, witaj.
Po prostu to jest auto brzydkie, to trzeba powiedzieć. Mi się to nie podoba. To naprawdę nie wiem, jak to wygląda, ale bezpłciowo troszkę. Ale zawsze jeździł. I to trzeba wspomnieć, że Rafał naprawdę to auto upalał. To do utu, tutu na gazie 2.0 16-zaworowy silnik palił, wjeżdżał do błota, topił to auto.
No.
Po prostu jakby mu nie było szkoda, no bo też te auta nie są w sumie drogie. Może to wynikało z tego. Zrobił tam jakieś 3 cale liftu. Dał też przedni most do przeróbki, żeby mieć tą blokadę pośrednią LSD. I naprawdę powiem wam, to jedyne, co go mogło zatrzymać w terenie, to to, że nie miał tyle prześwitu i po prostu wieszał się tylnym mostem. Gdzie się nie powiesił, szedł wszędzie.
Tak.
Normalnie tam, gdzie motory jeździły, gdzie ja mówię: Rafał, to nie ma sensu, żeby tam jechać. Rafał mówi: nie, ja tam wyjadę. Nie, nie wyjechał, ale jednak próbował, gdzie ja bym w ogóle swoim nie brał się tam. A naprawdę Rafał upalał to mocno, nigdy nic nie urwał, nigdy mu się nic nie rozleciało, więc to auto można polecić. Jeśli w takim użytkowaniu to auto dawało radę i nie było żadnych usterek, to ja twierdzę, że to jest auto po prostu coś na wzgląd Samuraja, tylko z niezależnym zawieszeniem. Także jak najbardziej do takiej zabawy można polecić. Jakie my jeszcze samochód mamy w grupie, którego nie mamy tu na kalendarzu? Bo oczywiście kalendarze mamy do sprzedania, także możemy to pokazać w promocyjnej cenie.
No. Oczywiście.
70 zł.
70 zł.
Za sztukę.
Jak przy większej ilości, to nawet już przesyłkę strzelimy za frajer, nie? Taką promocję zrobimy.
Tak.
Są tutaj święta zaznaczone, wszystko kiedy jest wolne, kiedy nie chodzimy do pracy i można jechać do lasu.
Oczywiście. Kiedy można jechać w teren.
Tak. No. Nie ma. Czyśmy wszyscy wyczerpali cały temat, czy jeszcze coś mieliśmy powiedzieć?
Nie wiem, kurczę, co tu mamy jeszcze w tym terenie?
Kto to z nami jeszcze się pojawił? Może jakimś wynalazkiem? A jeszcze jest takie Daewoo Musso w sumie.
Co takie?
Daewoo Musso.
Było z tobą kiedyś takie?
Nie, ale znajomy do mnie pisał, że bardzo wdzięczny samochód, 30 trójki bardzo dobrze znosi. Bodajże ma tam główki mostu Dana 30 czy Dana 44, już nie pamiętam. Jak wam też by interesował ten samochód, czy on się nadaje w teren, no to wtedy znajdziemy kogoś, kto tym jeździ i żeby opowiedział nam o tym samochodzie, no bo to porządny samochód, nie?
Zrobimy dobry materiał.
Dobry materiał, może nie tak teren wizja, ale jak na szlaku, ale podobny.
Ale podobny. I co więcej?
No i co więcej, no w sumie to wyczerpaliśmy cały temat bodajże, no bo w sumie to tych aut, no co galoper długi czy krótki, to nie ma znaczenia, bo takie się pojawią. O Kii Sportage powiedzieliśmy. No najbardziej to tej Jeepa mi się tak wydaje, że to jestem zasmucony, że to jest jeden samochód, który po prostu jeździ z nami i nie wraca na kołach do domu.
Dokładnie.
No, zawsze coś się mu przytrafia, jak nie zagotuje skrzyni, to urwie co innego.
To miskę rozdupcy.
No. Albo pamiętasz wtedy, co Kamil pojechał na 15 minut i wyjechał do góry i mu wał urwał.
No, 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 no. Było, było.
No.
Tak, tak.
No.